Witam Was serdecznie, tutaj Ewelina Frihauf z U S A. Mam nadzieję, że macie super, piękny, słoneczny weekend. Przechodzimy do wiadomości. Mamy tutaj Kayleigh McEnany, byłą sekretarkę prasową Donalda Trumpa i zadają jej tutaj pytania, jak to możliwe, że Biden do tej pory nie wyszedł i nie miał pytań i odpowiedzi właśnie jako konferencja prasowa. I ona tutaj daje różne przykłady z życia, jak Trump nieraz w ogóle nie był przygotowany albo zmieniał całkiem swoją przemowę i mówił zawsze od serca. Pamiętajmy, że Trump tak naprawdę przed całą tą pandemią doprowadził tutaj ekonomię w Stanach Zjednoczonych na najwyższy poziom i za to tutaj bierze kredyt Biden i wydaje się niektórym osobom, które nie śledziły wcześniej Donalda Trumpa i co on zrobił dla Ameryki, że to właśnie dzięki Bidenowi teraz ekonomia kwitnie. A jak wiemy, Trump zawsze powtarzał, że w czasie pandemii będzie taki mocny spadek w dół, a później w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wszystko się odbije do góry i pójdzie tak jak literka V, czyli dół i góra. I to się dzieje przez to właśnie, że Trump przygotował wszystko dla Bidena. Więc to jest tylko i wyłącznie zasługa Trumpa, a nie administracji Bidena. Będziemy widzieć to, co zrobił Biden w przyszłości, czyli możemy to widzieć za kilka miesięcy albo wcześniej, bo Biden tutaj rujnuje wszystko po kolei, co zrobił Trump i już widać w Chicago, jak ceny benzyny poszły w górę. Już odkąd jest Biden prezydentem, płacimy o około dolar więcej za benzynę. Benzyna poszła sześć procent do góry w styczniu, siedem procent w lutym i w marcu prawdopodobnie tak samo. Więc wyjdzie na to, że niedługo będziemy podwójnie płacić za benzynę w Stanach Zjednoczonych, o czym oczywiście ostrzegał nas wiele, wiele razy Donald Trump. Jak to będzie wyglądało, jak Biden się tutaj dorwie do władzy. Na razie Biden jedzie na, na tym, co zrobił Trump i musimy po prostu zdawać sobie sprawę, jak to wyglądało. Wiadomo, że Deep State i Biden będą chcieli tutaj stopniowo rozwalić system ekonomiczny w Stanach Zjednoczonych, ten reset tak zwany, co już dawno, dawno powinien wejść tutaj w życie i został opóźniony właśnie przez administrację Donalda Trumpa i jego decyzję. Więc będziemy przez kolejne kilka miesięcy widzieć właśnie różnicę, że w pewnym momencie ta ekonomia niestety zacznie się zatrzymywać. Nie będzie to wyglądało za fajnie dla niektórych. Już teraz widzimy, że część osób straciło pracę, ale pod koniec roku będzie to o wiele, wiele bardziej widoczne. Część osób już wie o tym w Stanach Zjednoczonych i chce uciec ze swoimi pieniędzmi. Dlatego widzimy taki ogromny boom na rynku tutaj domów, tak? Nagle mamy pięćdziesiąt sześćdziesiąt rodzin chcących kupić jeden dom, powiedzmy, na Florydzie, ze względu na to, że ludzie wiedzą, że może dojść do resetu. Floryda tak naprawdę jest na siódmym miejscu, jeżeli chodzi o stan, do którego się przeprowadzają Amerykanie. Tutaj w pierwsze miejsca to jest Arizona, Idaho, bliżej Kalifornii, bo tam ceny już sięgają zenitu. Więc najwięcej ludzi się przeprowadza do tak zwanych czerwonych stanów, tam gdzie są republikanie, ze względu przede wszystkim na dzieci. Ostatnio jeden z blogerów się wypowiadał, że musiał się przeprowadzić z Nowego Jorku ze względu na swoją córkę. Jego córka dostawała depresji i dlatego zaczął szukać domu na Florydzie. I tak jest właśnie najczęściej z wieloma rodzinami, że chcą zrobić to dla dzieci i zapłacą o wiele więcej za domy i po to, żeby dzieci mogły spokojnie iść do szkoły. Także to się będzie zmieniać przez następne kilka miesięcy. Wydaje mi się, że to się wszystko zatrzyma ze względu na to, że wiele stanów już się otwiera. Mówią dość maskom, biznesy się otwierają, tak jak mamy Teksas, Florydę, Południową Dakotę i wiele, wiele innych stanów, więc do tego będą też dołączać powoli, powoli stany, mam nadzieję te niebieskie, bo ja jestem w tym niebieskim stanie, niestety, ale ludzie obserwując sąsiednie stany powiedzą, słuchajcie, no to tam nie noszą masek i nie ma wirusa, a my dalej, tutaj już jest wiosna, piękna pogoda, mamy dalej nosić maski. Więc miejmy nadzieję, że to się wszystko zmieni i ludzie nie będą musieli płacić za domy trzydzieści do czterdziestu procent więcej albo jeszcze wyższe ceny po to, żeby właśnie ratować rodzinę. Miejmy nadzieję, że Trump wkrótce wróci, a wygląda na to, że Trump tutaj ostro działa. Widziałam taki filmik z Trumpem Juniorem, zaraz może Wam go pokażę i sami ocenicie, czy to jest Donald Trump, czy jest to ktoś inny. No i tutaj mamy Donalda Trumpa Juniora w Nowym Jorku. Widać tutaj Central Park, Park Centralny.
w Nowym Jorku i biuro Donalda Trumpa, jego ulubione biuro. Tutaj pokazuję, jak ludzie przyszli przywitać Donalda Trumpa. Są banery Donalda Trumpa, tak jak tutaj widać w małym okienku, Trump dwadzieścia dwadzieścia cztery. I zaraz Donald Trump junior pokaże Trumpa. Wydaje mi się, że to nie jest Trump, ale sami to ocenicie. No i tutaj Trump niby wygląda przez okno. Wydaje mi się, że w ogóle to nie jest Trump. Jakiś taki pochylony, twarz podwójna, także ja myślę, że Trumpa tam już dawno nie ma. Może był jeden dzień w Nowym Jorku, pojechał może w sprawie Andrew Cuomo, nie wiadomo. Zaraz też powiemy, co słychać u niego i kiedy w końcu go zamkną do paczki. I teraz zobaczmy razem najnowsze wiadomości. Tutaj przed chwilą to na szybko obejrzałam, o co chodzi, ale chcę Wam tutaj pokazać cztery godziny temu, bo będą zdjęcia Andrew Cuomo, że Andrew Cuomo, nie wiadomo, nie chce niestety zrezygnować ze swojej pozycji. <laughs> Więc to jest po prostu szokujące. Nawet, nawet tutaj Schumer z Partii Demokratycznej, kumpel, przyjaciel Pelosi, bo wszędzie się pokazują razem, nawołuje do tego, żeby właśnie Cuomo, nie wiadomo, się poddał, bo jest winny śmierci piętnastu tysięcy osób, plus ma siedem tutaj oskarżeń o molestowanie seksualne. Oczywiście te kobiety to jest tutaj przykrywka do tej sprawy z, o śmierć tych piętnastu tysięcy osób i dlatego dwadzieścia osiem minut temu, tak jak widzieliście po lewej stronie na ekranie, był, był nowy wywiad z kilkoma osobami, które się wypowiadały na ten temat, że okej, no to to jest bardzo ważna sprawa z tymi kobietami, ale to jest przykrywka do tych piętnastu tysięcy osób, co straciły życie. Więc wiele osób jest zawiedzionych, że w mediach głównego nurtu widać cały czas tylko i wyłącznie informacje o oskarżeniach od tych kobiet, a sprawa jest ukręcona o morderstwo. Te piętnaście tysięcy osób nie żyje, więc to jest bardzo tutaj nieprzyjemna sprawa. Oczywiście nie minimalizuję tutaj te sprawy tych kobiet, ale powinny być te dwie sprawy poruszone, a nie tylko jedna. Więc wiele osób, które straciło swoich rodziców, dziadków, ciocie, wujków w domach starców, bardzo mocno to przeżywają. Cuomo prawdopodobnie trafi do więzienia, bo skrzywdził wiele, wiele osób i tutaj nawet jego kumple z Partii Demokratycznej odsunęli się od niego, bo oczywiście jak widać jeden się topi, to dru- drudzy kumple mu nie pomogą, bo się boją, że się właśnie to domino tutaj rozwinie na stole i jeden drugiego będzie wkopywał, więc lepiej się usunąć. I tak właśnie został potraktowany przez swoją partię tutaj demokratyczną Andrew Cuomo.
Prawdopodobnie to wszystko było ukartowane z tymi piętnastoma tysiącami osób. Nie myślę, że to była tylko i wyłącznie jego decyzja, tylko tutaj głębokiego stanu i Bidena, bo pamiętajmy, że to są przyjaciele Biden i Cuomo i jeszcze Anthony Fauci, także trójka jest rewelacyjna. Będzie musiał Andrew Cuomo podać się do dymisji i tak prawdopodobnie będzie. Ukręcą tą sprawę. Jakoś nie widzę, żeby on szedł do więzienia, bo bardzo mocno jest ta sprawa tutaj przykrywana, ale będzie musiał odejść z tej pozycji, którą piastuje, czyli gubernatora Nowego Jorku. Miejmy nadzieję, trzymajmy kciuki, że będzie skazany za to, co zrobił. Zaraz pokażę kolejne osoby, kumplostwo i właśnie koleżanki, koledzy Andrew Cuomo, bo tutaj jest ich trójka, niestety nie święta, tylko właśnie osoby, które dopuściły się okropnych rzeczy. Tutaj mamy Greg Kelly z Newsmaxa. Wiele z Was <laughs> pisaliście do mnie, że Fox News lepiej nie oglądać, lepiej przejść na Newsmax. To muszę Was trochę zmartwić, bo właściciel z Newsmaxa daje dotacje na organizację Clintonów i jest w pierwszej piątce osób, które dało najwięcej pieniędzy. Czy to Fox News, czy to Newsmax, to wszystko jest tak jakby po jednym wujku. Ja Wam tutaj chcę pokazać, co słychać w Stanach, dlatego Wam pokazuję te filmiki, ale ja korzystam z różnych innych mediów czy podcastów z niezależnego nurtu, ale chcę Wam pokazać chociaż te osoby, jak wyglądają, dlatego muszę korzystać tutaj z Fox i z Newsmaxa, ale jedyną osobą, którą tutaj lubię, jest Greg Kelly, może kilka innych, tak jak Hannity z Fox News, także nie wszyscy tutaj są źli. I tutaj kto jest po prawej stronie? To jest Rob Astorino i on startował na gubernatora Nowego Jorku. Niestety Cuomo tutaj przejął władzę, ale Astorino się tutaj wypowiadał, że będzie startował ponownie, bo Nowy Jork jest doprowadzony przez Andrew Cuomo do ruiny. Więc tutaj mamy Grega Kelly, który też się wypowiada bardzo negatywnie na temat Cuomo i tego, co on zrobił. I też mieli właśnie tutaj dyskusję, że ta sprawa bardzo mocno jest tutaj przykrywana. Nie zapominajmy o Donaldzie Trumpie tutaj, który chciał pomóc Andrew Cuomo i tak jak widzicie tutaj na ekranie, wysłał tą, ten ogromny statek po to, żeby pomóc tutaj tym osobom, które zachorowały na COVID. Ten statek był super wyposażony. Andrew Cuomo nie skorzystał tego z pomocy Trumpa, dlatego mamy takie konsekwencje, więc powinien za to odpowiedzieć. Mamy tutaj Peter Lucido, który będzie chciał oskarżyć gubernator Whitmore, czyli gubernatorkę, bo to jest kobieta, Michigan, która podobnie jak Andrew Cuomo dopuściła się przez jej decyzję, ludzie właśnie w domach starców stracili życie. Tutaj są pokazane rodziny tych osób zmarłych, więc tak jak już wcześniej wspomniałam, te trzy osoby, Newsom, Whitmore i Cuomo, powinni jak najszybciej się podać do dymisji. To były te trzy osoby, które bardzo mocno negowały Donalda Trumpa. A wiadomo, że Trump i dla Whitmore pomógł, bo miała być porwana i dzięki Trumpowi jej nie porwali. Tak samo Newsom też zawdzięcza dużo Trumpowi i Cuomo. Więc to są osoby, które teraz powinny zostać ukarane za to, co zrobiły dla ludzi. No i teraz przejdźmy do Kalifornii, skoro mówiliśmy tutaj o gubernatorze Newsom. Już siedemnastego marca będzie coś wiadomo na ten temat. Tutaj mamy burmistrza Kalifornii, Eric Garcetti, który dostał jeden przecinek trzydzieści pięć miliarda dolarów i powiedział, że super, że te pieniądze właśnie Los Angeles dostał. Będzie można sobie zaoszczędzić i wpłacić na konto oszczędnościowe. I tutaj mamy właścicieli restauracji, osoby, które są zaangażowane w to, co się stało w Kalifornii. dziesięć tysięcy restauracji tutaj poszło z dymem, czyli straciło klientów, straciło fundusze, więc te osoby są w szoku, że on tutaj mówi o oszczędnościach, jak ludzie potracili po prostu środki do życia. I bardzo mocno go negują, że tak naprawdę te pieniądze nie trafią do małych biznesów, tylko pieniądze trafią do kieszeni burmistrza Kalifornii. Więc miejmy nadzieję, że wywalczą właściciele różnych biznesów w Kalifornii, żeby te pieniądze jednak trafiły do nich tak, jak powinny. Z tego co pamiętamy, tylko dziewięć procent z tej całej puli covidowej pójdzie tutaj na pomoc właśnie osobom, które potraciły biznesy czy pracę, a dziewięćdziesiąt jeden procent pójdzie do kieszeni osób, które były to, w to zaangażowane, w tym Biden, Newsom i inni, bo to są nagrody dla nich za to, co zrobili tutaj, tak? Czyli za zniszczenie, za zrujnowanie kraju dostają nagrodę, a my dostajemy ochłapy. Tutaj z powrotem Greg Kelly, który przeprowadził krótki wi-, wywiad z Lauren Boebert z Colorado, czyli kongresmenka ze strony republikańskiej z Colorado, która bardzo mocno tutaj walczy. Nagrała świetny filmik porównujący dwie ściany. Tak jak pamiętamy, że Trump na koniec, przed tym jak odszedł, Pojechał do Teksasu, żeby, żeby pokazać nam tą ścianę, tak? I ona teraz, Lauren Boebert, pokazuje, jak grodzą się demokraci. <laughs> Płot dookoła, nie można wejść, nie przyjmują w ogóle żadnych ludzi. Tutaj mamy Hillary Clinton, tu mamy Bidena, którzy się wypowiadali, że nie są absolutnie że za żadnymi ścianami, bo to jest niepotrzebne. To jeżeli to jest niepotrzebne, to dlaczego to jest do tej pory, że nikt nie może tam wejść? I ona bardzo mocno tutaj na ten temat zaczęła mówić, bo wiadomo, co się dzieje teraz w Teksasie. Wiele osób przechodzi przez granicę, zaraz też to pokażemy, więc duże brawa dla kolejnej odważnej osoby. <laughs> Mamy Kristi Noem w południowej Dakocie i tutaj teraz mamy Lauren Boebert z Colorado. I tak wygląda sprawa w Teksasie. Osoby czekają, żeby przepłynąć tutaj, przejść przez granicę. Dla przypomnienia trzydzieści procent kobiet w trakcie tego przejścia, czyli odkąd wyszły z domu, czy to w Gwatemali, w Hondurasie, w Meksyku, trzydzieści procent kobiet zostało zgwałconych, czyli bardzo duża ilość kobiet przy tym zostaje tutaj poszkodowana. Mamy tutaj osoby kryminalistów i inne kanalie wchodzące do Stanów Zjednoczonych, więc trzeba się zastanowić, jak to wszystko zatrzymać, bo Biden nie potrafi tutaj tego zatrzymać, a sam te osoby zapraszał. Więc sytuacja się tutaj coraz bardziej komplikuje i trzeba te osoby zatrzymać. Pamiętamy, że Trump miał tutaj dogadaną sprawę z Meksykiem i nie było właśnie takiego ogromnego przemytu. No i ludzie też nie cierpieli, bo część osób straci też życie przy tym wszystkim. Więc to nie jest taki proces, że oni sobie tutaj przechodzą, wchodzą i jest fajnie. Także to jest naprawdę dla, dla tych osób też katorga. I jeżeli popatrzymy tutaj na te osoby, które wejdą do Stanów Zjednoczonych, tak jak widać kobieta w ciąży, dzieci, to przejdą naprawdę katusze, bo nie ma miejsca dla tych osób. One są gromadzone w małych miejscach. Zamiast sto osób to, to dają siedemset, osiemset osób do jednego pomieszczenia. Część z nich jest zarażona kowidem i zarazi kolejne osoby. Więc to nie ma nic wspólnego tutaj z pomaganiem, tak, z pomaganiem ludziom. Trzymajmy kciuki za, za te wszystkie osoby, żeby im się nic nie stało, bo wiadomo, że chcą lepszego życia, a niekoniecznie to dostaną. Tutaj mamy Donalda Trumpa juniora i Kimberly.
Więc na koniec coś pozytywnego. Kimberly miała urodziny. Wiadomo, że ona bardzo mocno się udziela tutaj i pomaga Donaldowi Trumpowi juniorowi, reklamuje Trumpa, więc niesamowicie pozytywna kobieta. Razem tutaj ostro <laughs> działają, żeby uratować Amerykę. Przypomnę jeszcze, że możecie dołączyć do kursu Aromaterapii Pro, czyli kurs o olejkach eterycznych. Jest to kurs, który ma bardzo dużo materiałów, ponad sześćdziesiąt wideo, dużo P D F-ów. Mamy też spotkania na żywo i ta wiedza o olejkach zostanie z Wami do końca życia. Jeżeli wprowadzicie to wszystko w praktykę, na pewno skorzystacie Wy na tym, Wasze rodziny, przyjaciele. I <laughs> teraz wszystko idzie właśnie w stronę natury, więc warto taką wiedzę posiąść dla siebie i bronić się samemu. Czy to się źle poczujemy psychicznie, mentalnie, możemy sobie olejek dać do dyfuzora, więc różne sytuacje w życiu się nam zdarzają, a teraz, jak się dowiedziałam, w Polsce w szpitalach biorą osoby do szpitala czy na operację, które mają tylko i wyłącznie zagrożenie życia. Czyli musimy się nauczyć jak najszybciej dbać o siebie i o swoje rodziny sami i być za to odpowiedzialnymi, bo nie możemy liczyć po prostu tutaj na rząd, co wiele razy powtarzam, więc to jest bardzo, bardzo ważne, żeby wiedzieć, jak się używa olejków eterycznych też bezpiecznie. Więc zapraszam serdecznie, mój e-mail znajdziecie jak zawsze pod wideo, klub na boso małpka gmail kropka com i życzę Wam miłej, słonecznej niedzieli i widzimy się kolejnym razem, także trzymajcie kciuki, bo wszystko będzie dobrze, dobro zawsze wygrywa, więc trzymamy kciuki za Trumpa, za patriotów na całym świecie. Trzymajcie się, ciao!